Mi Karol. Na co dzień mieszkam w domku. Tak wygląda moje życie przez cztery, cztery miesiące w roku. Jestem kawalerem, no. Mam ponad sześć lat, także można powiedzieć, że nad starym. Czasami bawię się zdalnie sterowaną motorówką. Pływam sobie po jeziorze, bo mam tu blisko jezioro. Plecaki i inny sprzęt wojskowy to pamiątka z czasów, kiedy służyłem w wojsku. Czasem wpadają kumple albo koleżanki. Gramy sobie na gitarce. No i oczywiście kibicuję polskiej reprezentacji. Tu z czasów służby w wojsku zostawiłem sobie jeszcze berecik. Co tu mogę opowiedzieć? No mieszkam w takim domku po, po sezonie. Zajmuję się kurierką dorywczo. Jestem też rolnikiem, mam trochę pola po rodzicach. Rodzice przeprowadzili się do większego miasta. O, tu można spojrzeć, jaka dzisiaj ładna pogoda. Mój samochód, nie chcę pokazywać tablic, nie służy temu, aby imponować jakimś dziewczynom albo nie wiem, albo ogólnie ludziom imponować. Służy po to, aby dojechać z punktu A do punktu B, do tego mało pali, można dużo na nim przewieźć. Raczej można być szczęśliwym człowiekiem, nie mając rodziny, także jeżeli ktoś jest nawet i starszy ode mnie, to od razu mówię mu, że bardzo fajne cztery miesiące w życiu człowieka. A teraz chodźcie, zabiorę was nad jezioro i pokażę wszystko. Do jeziora mam tak plus minus z piętnaście do dwudziestu, nie więcej, z trzydzieści metrów. W linii prostej mam gdzieś z piętnaście metrów, tylko muszę tu obchodzić naokoło, żeby nie spaść, bo troszeczkę tu jest stroma góra od domku. Co mam w ogóle wam opowiedzieć? Ładna dzisiaj pogoda, mamy czwartek. Nie wiem, czy widać. trzynastego sierpnia. Godzina dwunasta pięćdziesiąt siedem. Tam też na zegarku widać, jak bierze ryba. Jedna na trzy to dzisiaj nie wybieram się na ryby, chyba że wieczorem poprawią się brania. Tutaj zamontowałem taki pawilon i wcięcie w górze, żeby sobie normalnie jeść fajne kolacje. Czasem odwiedzają mnie wczasowicze.